Bo my budujemy falę strachu, my budujemy falę strachu.
Znaczy atak był z każdej strony. Fala strachu również budowana była za poprzedniego rządu w kontekście na przykład ataku na ceny zbóż. Pani senator doskonale przecież też orientuje się w temacie, ale, ale, ale powoli, powoli.
Tą falę strachu akurat wzbudzał Prawo i Sprawiedliwość.
Ale czy mogę?
Przerwę panu posłowi, przerwę, bo akurat byłam
Bo ja pani senator nie przerywałem. Ale ja nie przerywałem.
Ale
No to
mocno w
to pa,
jeżeli rozmawiamy
tym temacie zaangażowana.
pani senator,
kulturalnie, więc ja
Proszę bardzo.
panie pośle.
bym prosił.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli pszenica kosztowała na przykład tysiąc dwieście złotych za tonę i wtedy spadki były już z tysiąca pięciuset, z tysiąca osiemset tych kulminacyjnych momentów, to wtedy ludzie, rolnicy byli podżegani przez polityków dzisiejszego rządu, Platformy Obywatelskiej, i ci mówili, że pszenica tanieje, że to jest przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj, kiedy pszenica na rynku przy żniwach będzie oscylować w okolicy sześciuset złotych, siedmiuset złotych, to nikt nie protestuje, nikt nic nie mówi. To państwo budowali falę strachu wśród
To pozwólmy
Dwa zdania.
obywateli
odpowiedzieć pani senator.
Muszę
Ja
i, i, i,
się,
rozumiem, ja się, pa, pa, panie, panie pośle,
dzisiaj, i dzisiaj państwo, państwo mówią o polityce, o polityce związanej, związanej przede wszystkim z pracą.
ja się,
A pan redaktor nie czuje niebezpieczeństwa?
ja się, ja, ja,
Co to za ludzie?
muszę
Dlaczego
ja się,
się absolutnie
przyjadą?
ja, ja się, ale
Nie
do tego
w,
boi się pan
odnieść.
w, w, w,
o żonę, nie boi się pan o polskie kobiety? No to porozmawiamy o tym.
w,
Zacznijmy od
Nie chcę panu
ale
bezpieczeństwa, zacznijmy,
przerywać, ale niech mi pan da odpowiedzieć.
nie, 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 to, to znaczy,
zacznijmy od bezpieczeństwa, potem rozmawiamy o rynku pracy, bo pan też, redaktor, spłyca ten temat.
panie pośle,
A pan pomieszał wszystko, panie pośle.
Ja nie pomieszałem nic.
ja się cieszę bardzo, że są dwie
Ależ oczywiście, że pan
Ja nie
osoby znające się na
pomieszał,
pomieszałem nic.
rynku. Mhm.
ponieważ nikt nie budował fali strachu w kontekście cen zboża poza Prawem i Sprawiedliwością.
No.
Przecież od samego początku, będąc szefem Izby Zbożowo-Paszowej, wypowiadałam się głośno i wyraźnie, na to jest mnóstwo dowodów w internecie, że ceny pszenicy i zboża były pochodną i są pochodną cen na rynku.
Jakie były ceny pszenicy?
To są ceny giełdowe.
Jakie były ceny pszenicy? Jakie były?
Spadły.
Jakie były ceny pszenicy za rządów prawicy?
Natomiast fale strachu... A dlaczego pan mi przerywa?
Jakie są? Ale jakie są ceny
Ale spokojnie, ale
Ale mogę powiedzieć?
pszenicy dzisiaj?
spokojnie, ale
Mogę
No
spokojnie.
odpowiedzieć?
różnica jest poniżej tysiąca złotych.
Mogę odpowiedzieć? Mogę od...
Dopłaćcie rolnikom do, do zboża. Dopłaćcie do
Budowaliście
Ale panie pośle,
tysiąca złotych.
falę strachu, wmawiając polskiemu społeczeństwu, że jest zalewane ukraińskim trującym zbożem.
No to wy tą politykę
Jednocześnie, nie, bo to
ale
budowaliście.
były rządy Prawa i Sprawiedliwości, jednocześnie to rząd Prawa i Sprawiedliwości otworzył granice i zaprzestał kontroli na granicach, ponieważ był niewydolny
Prawo i Sprawiedliwość walczyło z tą narracją. Prawo i Sprawiedliwość za,
panie pośle,
i nie, nie wyrabiał z kontrolą zboża.
za, Prawo i Sprawiedliwo- za Prawa i Sprawiedliwości pszenica była grubo zawsze powyżej tysiąca złotych.
Tak było, panie pośle. Byłam szefową Izby Zbożowo-Paszowej
Po ile mamy pszenicę dzisiaj?
ale,
wtedy, na co dzień tym się zajmowałam, panie pośle.
Pani senator, po ile pszenica? Po ile pszenica?
Na, nie, my teraz nie rozmawiamy o cenie, my teraz nie rozmawiamy o cenie,
Dopłacicie do tysiąca złotych. No właśnie, nie rozmawiamy. Prawo i Sprawiedliwość dopłacało do, do zboża.
pa,
Wy dopłacicie
bo
pa,
rolnikom?
przekupywaliście rolnikom,
ale,
A, przeku...
zamiast oczywiście,
Drodzy rolnicy,
ale to jest,
zam,
przekupywaliśmy
ale to jest,
tak,
was,
pa, pa,
tak,
dopłacaliśmy wam do zboża.
panie pośle, panie,
Platforma
zamiast,
znaczy ja, ja, znaczy,
was nie przekupi.
ale po co pan
Będziecie mieć dumpingowe ceny
ucie,
takie
zbóż.
pa, panie
głupoty
Dumpingowe
pośle, ja się bardzo,
opowiada?
ceny zbóż.
bardzo się ucieszyłem, że są dwie osoby znające się na rynku rolnym tutaj w
Rolnictwo potrzebuje inwestycji. Rolnictwo
Dumpingowe ceny zbóż.
studio, ale niech będzie merytorycznie, pani
potrzebuje inwestycji.
Rolnicy nie będziecie przekupywani.
senator. Pa, panie pośle.
Rolnicy, rolnictwo potrzebuje inwestycji. Wtedy, kiedy były dramatycznie niskie ceny zboża, trzeba było do tego zboża dopłacić i to się stało i to wtedy oceniłam pozytywnie. Natomiast drugim krokiem to była potrzeba W polskie rolnictwo. I tego już rząd Prawa i Sprawiedliwości nie zrobił. Było tylko dosypywanie, co protest, dosypywanie kasy, co procent, a trzeba doprowadzić do tego, żeby tych protestów, panie pośle, nie było.
Inwestycje, inwestycje, dopłaty do zbóż w sytuacji cen poniżej
Czyli zainwestować. Mniej o dopłatach,
Temat pani,
tysiąca złotych.
więcej o
pani
Inwestycje, inwestycje w
inwestycjach. Trzeba zmienić
senator, pani sen, pani
zbiorniki, inwest,
sposób myślenia, sposób
senator, pani
in, ale mogę?
myślenia.
senator, pani senator, panie pośle, ja obiecuję naszym widzom, temat będzie, temat, temat będzie wracał, mniej się znam niż państwo na
Inwestycje w zbiorniki zbożowe, zbiorniki zbożowe, inwestycje w rolnictwo, przetwórstwo, K P O na przetwórstwo.
Jak tam zespół pana posła na temat przetwórstwa?
rolnictwie, ale rozumiem, że jesteśmy przed żniwami, czy w trakcie.
Zapraszam, zapraszam.
Zawiązał pan, ale ja chciałam się dowiedzieć, chętnie skorzystam, chciałam się dowiedzieć, co zespół wypracował.
Pa,
No zapraszam, zapraszam,
Jakie rozwiązania w kontekście
pani,
zapraszam panią
przetwórstwa, bo nie
pani,
senator, zapraszam.
znalazłam ani jednego,
pani
Mam nadzieję, że
a to jest bardzo
senator,
pani
ważny temat.
pani senator,
praca parlamentarna, życzę pani wszystkiego dobrego jako
Bardzo chętnie.
to, to, to musi być puenta, to musi być, te, te rzeczy, kończymy tymi życzeniami.
parlamentarzystce, że pani wypracuje rozwiązania dla rolnictwa.